Witamy w salonie Lexus Warszawa Żerań. Odkąd pierwsza generacja modelu RX zadebiutowała ponad 20 lat temu, od razu stała się flagowym samochodem Lexusa. Dzisiaj z dumą prezentujemy generację numer 4. Z łatwością rozpoznasz ją po drapieżnej linii nadwozia i wąskich, ostrych reflektorach. Ale RX nie tylko wygląda dynamicznie, on jest dynamiczny. Aby zapewnić modelowi RX osiągi, które zachwycą fanów dynamicznej jazdy, został on wyposażony w potężny napęd hybrydowy o łącznej mocy 313 koni mechanicznych. Jest to połączona moc dwóch silników elektrycznych oraz sześciocylindrowej jednostki benzynowej o pojemności 3,5 litra. RX zaskakuje też tym, co na pierwszy rzut oka jest niewidoczne. W momencie, w którym zajrzymy do środka, staje się oczywiste, że jest to samochód premium. Poza rozrywką i wygodą, RX jest też liderem w kwestii bezpieczeństwa. Pakiet Lexus Safety obejmuje m.in. systemy ochrony przeciwzderzeniowej, asystenta utrzymania pasa ruchu oraz aktywny tempomat. Lexus przygotował naprawdę coś specjalnego dla fanów nocnej jazdy. Adaptacyjne reflektory Blade Scan dostosowują się do kierunku jazdy w zakrętach i zwiększają widoczność na drodze aż do 56 metrów. Ten doskonały SUV może być Twój. Odwiedź salon Lexus Warszawa Żerań i poznaj go z bliska. Zapraszam. Piotr Kurpiński.